Dobrze, dzisiaj pokażemy jedną z bardziej zaawansowanych i wymagającej naprawdę sporej ilości wprawy sztuczkę graniczącą z mentalizmem. Mentalizm to rodzaj przenikliwości, potrafienia dodawania do, sobie, do siebie faktów w taki sposób, aby coś przewidzieć. Przykładowo dosyć prosto jest przewidzieć zachowanie ludzi. Widząc, kiedy dwie osoby spojrzą na siebie w dosyć jednoznaczny sposób, wiemy, że albo są w sobie zakochani, albo e, czują coś do siebie. W innym przypadku, kiedy widzimy złowrogie spojrzenie, wiemy, że istnieje pomiędzy nimi jakaś agresja, jakiś niepokój, tak? Tak samo może być z kartami. Karty mają, wierzcie bądź nie, swoisty rodzaj duszy. E, nie takie jak ludzie, ale w momencie, kiedy je tasujemy, karty układają się w jakiś e, rodzaj systemu. Nieważne jak potasujemy karty, nieważne jak wiele razy byśmy je pomieszali, pewien system, pewna systematyczność zostanie. Dzięki temu możemy z bardzo dużym prawdopodobieństwem odgadnąć kartę, którą mamy przed sobą. Do tego jest potrzebna dosyć prosta, dosyć prosty sposób. To znaczy potrzebujemy trzech kart. Ja już troszeczkę dłużej w tym siedzę, tak? Troszeczkę bardziej się w tym zagłębiłem, więc jestem w stanie wyjąć trzy karty z dowolnego miejsca w talii i odgadnąć je. Osoby, które zaczynają ten rodzaj sztuczek, raczej poleca się, żeby brały trzy karty tuż obok siebie. I teraz ja postaram się odgadnąć środkową kartę, ale do tego potrzebuję odkryć dwóch poprzednich. Czyli w tym miejscu mamy siódemkę poduszki i w tym mamy dziesiątkę e, żołędzi. I tak jak mówiłem, istnieje pewna zależność, ale wyjaśnię ją wam zaraz po tym, jak odgadnę, jaka jest tutaj karta. Tak, już w tej chwili wiem, że na pewno kartą, którą mamy tutaj, na pewno jest jakaś czarna karta. Jest to na pewno, na pewno wino.
Jest karta jedna z niższych, więc według mnie jest to czwórka wino. Sprawdzimy, czy mam rację. I zgadza się, jest to czwórka wino. Żeby nie było, odłożymy te trzy karty tutaj i wyjmiemy trzy jakiekolwiek inne. Powiedzmy tą, tą i jeszcze tą. Albo weźmy cztery. O. Dobrze, powtarzamy po raz kolejny z powodu kolejnych problemów technicznych. Nie będę się zagłębiał jakich, ale uznajmy, że okropnych i przerażających. Dobrze, weźmiemy trzy w różnych miejscach, trzy, cztery karty, żeby było trudniej. I wcześniej widzieliście, jak przewidziałem karty, które się znajdują. Jak już mówiłem, w kartach istnieje coś w rodzaju duszy, czyli przykładowego ułożenia kart, który można w pewien sposób przewidzieć. I tutaj, na przypadku tych czterech kart, spróbuję Wam wyjaśnić to na tyle prosto, abyście mogli sami próbować dalej uczyć się tego. Tak jak mówiłem, jest to jedna ze sztuczek, których naprawdę trzeba dużo poświęcić czasu i kiedy ja zazwyczaj uczę kogoś tego, to proponuję mu w momencie, kiedy uczy się tych kart, tak, żeby wyciągał przed siebie pięć kart i starał się na razie odgadnąć tylko jedną. Dobrze, ale idźmy dalej. Więc na samym początku odsłonimy dwie karty. Tutaj przykładowo tą na środku. Jest to szóstka żołędź. I powiedzmy, że odsłonimy też tą kartę. Jest to piątka żołędź. Teraz już w tej chwili możecie zauważyć pewne podobieństwa. Piątka i szóstka są dosyć blisko siebie, prawda? Więc jakie jest prawdopodobieństwo, że trzecia karta, która będzie, będzie również żołędziem? Znikome. I naprawdę w tej chwili już wam to ułatwia. Bo wiecie, że żadna z tych kart najprawdopodobniej nie jest żołędziem. Skoro też mamy tutaj dwie czarne karty, więc możecie przypuszczać, że żadna z pozostałych dwóch nie jest czarna. Nie zawsze się to zgadza, ale w tej chwili, kiedy mam odwrócone dwie karty, może wam to pomóc.
Karty, które tutaj się znajdują, są niższego nominału. Piątka i szóstka. Co pomaga Wam też zgadnąć, że karty, które są tutaj, najpewniej należą do wyższych kart. Z tego powodu, że rzadko się zdarza, żeby karty niskiego nominału były wszystkie obok siebie. Tak więc w tej chwili wiemy, że na pewno nie będą tutaj żadne z kart czarnych. Yy, więc odsłonimy jedną z pozostałych. Ja odsłonię tą i uważam, że w tym miejscu będzie karta czerwona, a dokładnie mówiąc poduszki, jako że wyższa, ja uważam, że będzie tu jedna z wyższych kart. Dlaczego? Bo są tutaj jedne z niższych kart, więc spore prawdopodobieństwo, że pojawi się karta wyższa. Nie najwyższa, bo gdyby miała być najwyższa, to powinny tutaj być najniższe karty. Przynajmniej według prawdopodobieństwa. Więc sprawdzimy. Ja uważam, że tak jak mówiłem, że jest tutaj król poduszki. I zgadza się. Jest król poduszki. I w tej chwili, co możecie wiedzieć? Że na pewno kartą, która jest tutaj, nie będzie król. Skoro pojawił się król, naprawdę około dziesięć procent szans jest na to, żeby w tym miejscu był kolejny król. Ale skoro jest jedną z wyższych, według tej teorii, którą wam mówiłem, to powinna się tutaj znajdować albo jopek, albo dama, albo as. Ale już mówiłem, że mamy tutaj piątkę i szóstkę, więc karta, która tutaj powinny być, tak jak mówiłem, nie może być najwyższa, bo wtedy powinna to być przykładowo dwójka, trójka bądź czwórka, tak? Więc już znowu zmniejszamy sobie ilość utrudnienia i myśląc w taki sposób, mamy do wyboru tylko jopka i damę. W tym momencie możemy zaryzykować stwierdzenie, że skoro tutaj jest podusz-, są poduszki, to tutaj będzie inna karta, również czerwona, więc pozostaje nam serce. Ja osobiście uważam, że w tym miejscu będzie jopek serce. I zaraz sprawdzimy. I zgadza się. Uważacie, że jest to jakaś ściema albo że się nie zgadza? Zaraz sprawdzimy to na jeszcze jednym przykładzie. Karty wsadzimy.
Teraz Wam pokażę, jak to wygląda w moim przypadku. Wybieracie trzy dowolne karty. Mi osobiście wystarczy, że odsłonicie tylko jedną, jedyną magiczną kartę. Czemu to zrobiłem? A tak dla zabawy. Dobrze, więc mi wystarczy, żebyście odsłonili jedną magiczną kartę. Więc powiedzmy, że odsłonimy tą. Jest to król wino. Więc w tej chwili jestem w stanie Wam stwierdzić, że karta, która znajduje się tutaj, jest to na pewno poduszki, jest to ósemka. Próbuję podnieść. Zgadza się, jest to ósemka poduszki. I tutaj już też wiem, jaka jest karta. Jest tu żołędź, dziesiątka. Skąd wiem? Po prostu wiem. Według zasady, którą wcześniej Wam mówiłem. W moim przypadku jednak jest to tak, że ja już wcześniej <clears throat> przechodzę przez szereg wykluczeń i odnajduję karty, które według mnie są najwię- mają największe prawdopodobieństwo pojawienia się tutaj. Jeszcze raz pokażę Wam to na przykładzie z dwiema, z trzema innymi kartami. Pamiętajcie, że jak zaczynacie na samym początku, polecam, naprawdę bardzo polecam, żeby zaczynać od większej ilości kart, z tego powodu, że, po... <clears throat> że pozwoli Wam to na <clears throat> na e, łatwiejsze eliminowanie poszczególnych kart. I pomieszajmy sobie jeszcze je, żeby nie było, że jest jakieś tajemnicze ułożenie. Mi to naprawdę nie robi najmniejszej różnicy. Dobrze. Więc teraz Was y, zaskoczę jeszcze bardziej. Wcześniej potrzebowałem jednej, jednego, jednej karty, która byłaby odsłonięta. W tej chwili nie potrzebuję żadnych kart.
Żartuję. <laughs> Nie da rady bez żadnych kart. Więc odsuńmy sobie tą kartę. Mamy tutaj dziewiątkę. Więc najprawdopodobniej karta, która jest obok niej, również powinna być niższa. Powinna być niższa od niej i osobiście uważam, że skoro to jest dziewiątka, to tutaj będzie dziewiątka poduszki, tutaj również będzie poduszki, tylko że dziewiątka. sześć lub pięć. Ja uważam, że pięć. Mój sposób... O, no i zgadza się. Jest to piątka. Trzecia karta spośród tych jest to... Hmm. Teraz mamy... Uważam, że jest to jopek, również poduszki. Nie, przepraszam, dama. Tak, dama. O, widzicie? O, mało bym się nie pomylił. A jak mówiłem, wystarczy sporo potrenować, zacząć od większej ilości kart i każdy jest w stanie przewidzieć w przybliżeniu ułożenie kart i kartę, która znajduje się tuż obok nas. W razie jakichkolwiek pytań, pomocy odnośnie tego, jak to przewidywać, jakie zadawać pytania w momencie, w którym trzymacie karty przed widzem i to on wybiera jedną kartę, bo również są sztuczki, które pomagają w tym, są to już bardziej mentalistyczne sztuczki. Jedną z nich najpewniej jeszcze dzisiaj nagram, będziecie mogli zobaczyć ją. Oczywiście tak samo jak w tym przykładzie, ja już dużo częściej robiłem te sztuczki, dużo więcej razy przechodziłem przez wszelakie testy, zadawanie pytań, ustaliłem swoje pytania, które pozwalają mi wykluczyć jak największą ilość kart, dzięki czemu prawie za każdym razem trafiam w kartę. Na dziesięć kart bez najmniejszego problemu odgaduję osiem. Tak więc przy pięćdziesięciu dwóch kartach, dziesięciu widzach, którzy wybierają karty, osiem na dziesięć jest to naprawdę bardzo wysoki wynik, bo nic wam nie da całkowitej pewności na temat, e, na temat tego, jaka jest karta. osiemdziesiąt pięć procent, dziewięćdziesiąt procent to jest maksymalna ilość. Ale już się troszeczkę za bardzo e, zagadałem. Tak to jest, jak e, rozmawiam o czymś, co według mnie jest niesamowicie interesujące, a mentalistyka i przewidywanie kart jest czymś, co według mnie jest naj-, jednym z najbardziej fascynujących elementów iluzji, z jakimi się spotkałem. Tak więc dziękuję bardzo, jeżeli się podobało, łapka w górę, subskrypcja, oczywiście wszelkie pytania, jeżeli będziecie mieli, możecie napisać, postaram się na nie odpowiedzieć, zarówno odnośnie tej sztuczki, jak i wszystkich poprzednich. Tak więc jeszcze raz dzięki i miejmy nadzieję, że do zobaczenia.